Czy filmy, w których gra Marlon Wayans, to już jest Fajans? Chyba tak, ale o tym dzisiaj porozmawiamy. Cześć, nazywam się Marcin Skruch i witam w moich recenzjach. Fabuła filmu Haunted House, czyli Nawiedzony Dom, jest nadzwyczaj prosta. Jest to parodia takich filmów jak Paranormal Activity, Sinister czy chociażby Egzorcysta. Ale niestety jest to parodia totalnie beznadziejnie nieudana. Nie wiem, jak można zrobić y, gniot, który się wyśmiewa z drugiego gniotu, czyli z Paranormal Activity, i zrobić y, film totalnie beznadziejny. Y, fabuła jest y, banalnie prosta. Para wprowadza się y, do nowego domu, a właściwie dziewczyna wprowadza się do chłopaka i zaczynają się y, przygody z duchem. Czyli standard. Y, oczywiście kamera jest cały czas w ruchu, ponieważ ma nową kamerę, więc ją nagrywać, y, wszystko i dzieje się akcja. Ale po prostu nawet nie jest śmieszne. Żarty o gównach, pierdzeniu, takich rzeczach dawno naprawdę już przestały być śmieszne, bo przerabialiśmy to już setki razy. Chociażby wystarczy wspomnieć y, serię, którą wymyślił i w której zagrał główną rolę sam Marlon Wayans. Oczywiście chodzi o straszny film. Naprawdę nie wiem, po co ludzie takie syfy yy, kręcą. Jest to naprawdę zmarnowane, no niemalże półtorej godziny wa- waszego życia. Jeżeli możecie zamiast tego iść i patrzeć, jak wam rośnie trawa, popatrzeć sobie w niebo albo zobaczyć, jak gotuje się wam woda w czajniku, zróbcie to, naprawdę będzie to lepiej spędzony czas. I to jest w tym wszystkim naprawdę smutne, ponieważ Wayans miał w swoim, yy, ma w swoim dorobku filmy nawet nie najgorsze. Prawda, wymyślili i zagrali w serii strasznych filmów. Pierwsze dwa, bo później już przejął je Leslie Nielsen i spółka i jest całkiem co innego. Ale pierwsze dwa były w porządku. Były Białe Laski, e, był The Little Man, całkiem w porządku. Bardzo zresztą ciekawy film e, Requiem dla snów, który naprawdę zaskoczył pozytywnie. Ostatnio pojawił się w G I Joe bez większego polotu, ale na pewno film lepszy od e, Nawiedzonego Domu, który, który ogląda się z trudem i z bólem. Tak naprawdę film jest totalnym gniotem, ale ma może ze dwa, trzy momenty. Dlatego w skali jeden do sześć film dostaje u mnie dwóje. Tak się zastanawiam, jak to jest możliwe, że kręcąc y, parodię czegoś beznadziejnego, czyli y, teoretycznie bardzo łatwego, można to spieprzyć. Oczywiście wcześniej też to się zdarzyło, chociażby w filmie y, Vampire Sucks, czyli wampiry są y, do dupy, jakkolwiek to nie, nie przetłumaczyć, ale tutaj naprawdę temat był y, bardzo szeroki. Są aż cztery filmy z serii Paranormal Activity, więc ciężko było nie znaleźć czegoś, co byłoby śmieszne. A tutaj naprawdę nie ma nic śmiesznego. I pytanie się bierze, skąd ludzie mają na to pieniądze? Kto im na to daje? Przecież za to można byłoby zrobić dobre, y, dobre inne, fajne, ciekawe y, komedie. Są parodie zrobione dobrze? Są parodie, proszę bardzo. Seria Nagich Broni? Bardzo ładnie. Hot Shots? W porządku. Da się? Oczywiście, że się da.
Tylko pytanie jest, po co? Po co się wysilać, po co ruszać głową i wymyślać fajne żarty, skoro film zrobiony za bodajże dwa albo trzy miliony dolarów na dzień dzisiejszy już ma zarobione ponad czterdzieści. Czyli niestety są ludzie, którzy znajdują pocieszenie i ukojenie w takich filmach i idą na nie do kina. I jest to, no niestety, bardzo smutne. Także bardzo, naprawdę bardzo odradzam y, oglądanie tego filmu. Nie traćcie czasu, idźcie zobaczyć naprawdę coś innego, coś fajniejszego. Na przykład idźcie zobaczyć Ralpha Demolkę. Całkiem inna komedia, ale też naprawdę bardzo fajna. Okej, dziękuję bardzo za oglądnięcie niestety tej bardzo ponurej recenzji. Jak zawsze zapraszam do subskrybowania kanału, do oceniania. Niedługo pojawią się konkursy z nagrodami, kilka zmian. I co? Zapraszam na następną recenzję. Cześć!